Walki z hordami różnych przeciwników. Duża ilość komponentów oraz wysoki poziom trudności. Bardzo duża ilość potworów. Kooperacja. Świetne walki, dużą ilość przedmiotów, ogromną ilość wrogów oraz bardzo dobre scenariusze. To wszystko oraz jeszcze więcej znajdziecie w grze od Czacha Games Deep Madness. Cześć, witam Was serdecznie na kanale Gram Tadam, z tej strony Paweł. Dzisiaj zapraszam Was na recenzję gry Deep Madness, która w polskiej wersji językowej została wydana dzięki wydawnictwu Czacha Games, któremu serdecznie dziękuję za przesłanie gry do recenzji. Na początku chciałbym Was prosić o subskrybowanie mojego kanału, bo dzięki temu ja mam możliwość przedstawiania Wam właśnie takich gier jak Deep Madness, a Wy będziecie na bieżąco ze wszystkimi recenzjami, gameplayami oraz nowościami, które na moim kanale będą się pojawiały. Deep Madness jest to horror science fiction, w którym przenosimy się do podwodnej stacji badawczej. W tym celu będziemy dowodzić grupą badaczy, których zadaniem będzie odgadnąć, co się dzieje w tej stacji badawczej, no i przeżyć, bo będziemy atakowani przez hordy potworów, których celem jest po prostu uśmiercenie nas. I uwierzcie mi, przeżycie i rozwiązanie tych zagadek, osiągnięcie tych celów wcale nie będzie takie łatwe, jak mogłoby się na początku wydawać. W grze mamy sześć postaci, z których każda będzie posiadała inne umiejętności oraz inne przedmioty startowe. Dzięki temu każda postać będzie się charakteryzowała innymi umiejętnościami, inaczej będziemy musieli nią grać, no i też posłuży nam do innych celów podczas rozgrywki. Każda z postaci w grze Deep Madness ma określony poziom życia i określony poziom poczytalności, czyli ile maksymalnie żetonów obłędu jest w stanie utrzymać na swojej karcie postaci. Oprócz tego każda postać ma pokazane, jaki, jaką ma profesję oraz z jakimi przedmiotami startowymi zaczyna. Postaci charakteryzują się też tym, że każda z nich ma inne umiejętności, które może wykorzystywać podczas gry. Niektóre będą mogły leczyć obrażenia, niektóre będą mogły lepiej atakować, zwiększać obrażenia, dodawać dodatkowe kości podczas rzutu za atak, będą mogły ściągać na siebie potwory lub zaatakować potwora zaraz po jego ataku. A więc każda z tych postaci będzie charakteryzowała się czymś innym, no i inaczej pomoże nam podczas rozgrywki. W grze Deep Madness tury będą rozgrywane naprzemiennie. Co to oznacza? Oznacza to między innymi tyle, że raz będziemy poruszali postacią, a raz potworem. Czyli raz będziemy mieli możliwość ucieczki albo zaatakowania kogoś lub wykonania innej akcji, a innym razem potwory, z którymi przyjdzie nam walczyć, będą się poruszały, no i ich celem będziemy my. W grze Deep Madness mamy tor aktywacji. Na górze znajdują się nasze postaci, natomiast niżej znajdują się potwory. No i nasze tury są rozgrywane naprzemiennie. Najpierw zaczynają jeden pierwszy bohater, później potwór. Drugi bohater, potwór. Trzeci bohater, potwór. Więc w jakimś stopniu jesteśmy w stanie przygotować się na to, co stanie się w następnej turze. Czyli jeżeli wiemy, że dojdzie do aktywacji potwora, który znajduje się blisko nas, będziemy w stanie się na to przygotować i wcześniej go po prostu zabić. Podczas naszej fazy będziemy mieli dużo różnych akcji do wykonania. Będziemy mogli się poruszyć, będziemy mogli zaatakować stwory, które są w naszym zasięgu, będziemy mogli użyć akcji przeszukiwania, dzięki czemu będziemy zdobywali nowe przedmioty, nową broń, amulety, które pozwolą nam się dodatkowo poruszyć albo uzdrowić, a dodatkowo przedmioty, które też wzmocnią naszą odporność przeciwko atakom różnych potworów. Podczas gry w Deep Madness mamy trzy akcje do wyboru podczas naszej tury. Możemy się poruszyć o jedną strefę. Strefy są oznaczone tymi białymi liniami na kafelkach lub przez drzwi, które są połączeniem kilku kafelków ze sobą. Więc możemy się poruszyć, w którą stronę chcemy. Możemy zaatakować potwora, który jest w naszym zasięgu. A zasięg jest obliczany poprzez pole widzenia, jakie ma postać z miejsca, w którym się aktualnie znajduje. Możemy także zaryglować drzwi i w tym celu bierzemy kafelek drzwi, kładziemy go w miejscu, w którym chcemy, aby te drzwi były zaryglowane. Pomaga nam to spowolnić potwory i dzięki temu jesteśmy w stanie na przykład szybciej uciec albo je spowolnić, aby nas tak szybko nie dogoniły i jesteśmy w stanie wtedy szybciej wykonać cel naszej misji. Możemy także odryglować drzwi lub naprawić, jeżeli one zostaną uszkodzone. Raz na turę możemy także użyć przeszukania. Wtedy z talii przeszukania dobieramy wierzchnią kartę. No i są to różne przedmioty, które w trakcie rozgrywki będą nam na różny sposób pomagały. Możemy także użyć odpoczynku. Dzięki temu będziemy mogli zrzucić wszystkie żetony poczytalności z karty swojej postaci, jeżeli się jakieś na nim, na niej znajdują. Możemy także dokonać akcji wymiany. Jeżeli znajdujemy się w tym samym pomieszczeniu co inny badacz, jesteśmy w stanie wymienić ze sobą przedmioty. Bardzo ciekawie rozwiązana jest walka z potworami w tej grze. My będziemy używali różnych broni, aby zaatakować nasze, naszych przeciwników. Będziemy w tym celu rzucać kością, a nasze umiejętności specjalne będą pozwalały nam na przerzucanie wyników lub dodawanie dodatkowych kości, aby zwiększyć efektywność naszego rzutu. Natomiast potwory Na swoich kartach mają zaznaczone, kiedy będą się poruszały, kiedy będą atakowały, mają także ataki specjalne, które pozwolą im atakować z daleka bądź z bliska, ale używać dodatkowych specjalnych efektów, które będą oddziaływały na naszych bohaterów. Oprócz tego podczas walki będziemy mogli też rzucać na odporność, dzięki czemu będziemy w stanie zredukować trochę obrażeń, które będą zadawały nam nasi przeciwnicy. Podczas walki będziemy używali różnego rodzaju broni, na przykład pistolet maszynowy ma określony zasięg, jaki musi nas dzielić od przeciwnika, by móc go zaatakować, ilość kośćmi, którymi będziemy rzucali podczas ataku, liczba, jaka oznacza sukces, która musi być uzyskana na kościach, aby atak nam się udał, oraz ilość obrażeń zadawanych potworowi. Każda broń ma także specjalne umiejętności, czyli w tym wypadku możemy wyczerpać jedną poczytalność, aby rzucić dwoma dodatkowymi kośćmi podczas ataku. Czyli w tej chwili Samuel Smith, używając pistoletu maszynowego, który ma zasięg dwa pola, może zaatakować kilka postaci, bo wielu wrogów znajduje się w zasięgu dwóch pól od niego. W tej sytuacji Samuel może się zdecydować zaatakować albo Agonię, albo Histerię, gdyż ma je w zasięgu ataku swojej broni. W zależności od tego, którą z nich zdecyduje się zaatakować, to mają one różną ilość życia oraz odporności. Agonia ma jeden punkt życia i jeden odporności, natomiast Histeria ma dwa punkty życia i jeden odporności. W tym wypadku Samuel decyduje się wyczerpać jeden punkt poczytalności, aby móc rzucić dwoma dodatkowymi kośćmi podczas ataku. Więc rzucając kośćmi, liczymy teraz sukcesy, które się na nich pojawiły. Sukcesy w przypadku tej broni liczą się od pięciu oczek wzwyż, więc mamy trzy sukcesy, czyli trzy punkty obrażeń może zadać Samuel potworom. Czyli w tym wypadku jedynym słusznym rozwiązaniem jest zaatakowanie Histerii, bo za trzy punkty obrażeń jesteśmy w stanie ją wyeliminować. No więc zabieramy po prostu jej figurkę z planszy i odstawiamy na bok. Jeżeli chodzi natomiast o ruchy potworów, to każdy z nich ma pokazane na swojej karcie, w jaki sposób będzie aktywowany podczas swojej tury. Czyli Agonia na przykład najpierw się poruszy, później zaatakuje. Natomiast Histeria najpierw użyje umiejętności specjalnej, później dwa razy się poruszy i później zaatakuje. Umiejętnością specjalną tej Histerii jest zadawanie obrażeń postaci, która została przez niego opętana. Wtedy odnosi on dwie rany i zostaje spowolniony. Natomiast podczas ataku Histeria nie zadaje obrażeń badaczowi, natomiast jest w stanie go opętać. A to jest nieco gorsze, bo później co turę ta Histeria podczas zamiast swojego ataku będzie zadawała mu właśnie obrażenia. W grze Deep Madness cały czas walczymy z potworami, ze stresem, z poczytalnością, co w konsekwencji może doprowadzić do naszego obłędu. Przez to, że nasze postacie muszą mierzyć się z różnymi wstrętnymi potworami oraz stresem wynikającym z tego, czy przeżyją, czy nie, będą mogły dostawać karty obłędu.
Każda postać ma maksymalną liczbę punktów poczytalności i obłędu, które może osiągnąć na swojej karcie. W momencie, jeżeli zabijemy potwora, to w lewym górnym rogu jest pokazany jego poziom grozy. I ten poziom grozy nakazuje nam odwrócić nasze żetony poczytalności na stronę z obłędem. Jeżeli przekroczymy maksymalny poziom punktów obłędu, które możemy otrzymać na karcie naszego bohatera, będziemy zmuszeni do dobrania karty stali obłędu. Uwierzcie mi, nie jest tam nic dobrego, przeważnie są to efekty, które mają zły wpływ na naszych bohaterów. Natomiast jeżeli zabijemy potwora, który ma poziom grozy wyższy niż ilość naszych żetonów, które możemy odwrócić, wtedy dostaniemy karty stali świadomości i karty stali świadomości zazwyczaj są dobre i pomagają nam w dalszej rozgrywce. Jeżeli chodzi o potwory, to one co rundę będą pojawiały się w innych pomieszczeniach, więc nie jesteśmy w stanie do końca przewidzieć, gdzie one się pojawią i jakie potwory się pojawią. No i co w konsekwencji może doprowadzić do tego, że sami zapędzimy się w kozi róg, bo wejdziemy do pomieszczenia, w którym akurat namnoży się sporo potworów i nie będziemy w stanie stamtąd uciec. Tak więc to trzeba uważać na każdy krok, wykonywać jak najszybciej misję, aby po prostu nie dać się osaczyć potworom, bo wtedy możemy mieć duży problem. O tym, czy będą namnażały się potwory, czy jakieś z pomieszczeń na naszej podwodnej stacji badawczej zostanie pochłonięte, pokaże nam to tor pochłonięcia, bo co rundę będziemy przesuwali znacznik na tym torze i on powie nam, co się będzie działo w danej chwili, czy jakieś pomieszczenie zostanie pochłonięte, czy namnożą się potwory, ile tych potworów się namnoży, tak więc wszystko zależy od tego, co na tym torze się pojawi. W grze Deep Madness występuje tor pochłonięcia. Tor pochłonięcia pokazuje nam, co w danej turze będzie się działo. Z każdą rundą przesuwamy żeton na torze pochłonięcia o jedną pozycję w prawo. I w zależności na której pozycji ten żeton się znajduje, to różne rzeczy będą się działy. W tym wypadku oznacza to, że jakieś pomieszczenie zostanie pochłonięte. Wtedy odwracamy kartę pomieszczenia, no i to pomieszczenie, które mamy pokazane na karcie, zostanie pochłonięte. Odstawiamy tą kartę na wierzch talii pochłoniętych pomieszczeń. No i znajdujemy pomieszczenie numer cztery na planszy. Zabieramy wszystkie żetony z tego pomieszczenia. Odwracamy je na drugą czerwoną stronę, czyli na stronę pochłoniętą. Odstawiamy z powrotem wszystkie żetony, które na tym pomieszczeniu się znajdowały. Umieszczamy znacznik namnażania potworów w którymś z pomieszczeń, które chcemy, znajdujące się na tym kafelku, oraz dobieramy cztery żetony które będą nam utrudniały grę, jeżeli w tym akurat miejscu pomieszczenia będziemy się znajdowali. Tak jak powiedziałem, oprócz żetonu namnażania w pomieszczeniach będą znajdowały się także efekty pochłonięcia. Będziemy dobierali żeton obłędu, jeżeli skończymy ruch w miejscu z tym żetonem. Będziemy musieli oddać jedną kartę przedmiotów, zostaniemy osłabieni, będziemy musieli wyczerpać jeden żeton poczytalności, jeżeli skończymy swój ruch w tym miejscu. Obniżamy swoją zdolność ucieczki o jeden, będziemy rzucali jedną kością mniej podczas ataku lub zostaniemy spowolnieni. Oraz jeżeli skończymy ruch w tym miejscu, w miejscu z tym żetonem, to będziemy namnażali jednego potwora w tym pomieszczeniu. Liczba, która znajduje się w lewym górnym rogu tego toru pochłonięcia, pokazuje nam, ile potworów musimy namnożyć. W tym celu dobieramy wierzchnią kartę stali potworów. No i na tej karcie mamy pokazane, ile potworów będzie namnożonych i w ilu pomieszczeniach one się pojawią. Czyli w tym przypadku agonia pojawi się w trzech pomieszczeniach. W tym celu dobieramy i w tym celu dobieramy wierzchnią kartę stali pochłonięcia. No i pokazuje nam, że agonia namnoży się w czwartym pokoju, w pierwszym oraz w dwunastym. Po namnożeniu agonii w tych pokojach, karty tych pokojów kładziemy na spodzie talii pochłonięcia. Reszta żetonów, które znajdują się na torze pochłonięcia, są to żetony specjalne i w zależności od tego, jaki scenariusz rozgrywamy, to takie efekty spadną na naszych badaczy. Natomiast jeżeli żeton na torze pochłonięcia dojdzie do końca, no to przegrywamy rozgrywkę. Jak to na podwodnej stacji badawczej bywa, oprócz tego, że będziemy przechadzać się po pomieszczeniach, które zostały pochłonięte, czyli będą namnażały się w nich potwory, to niektóre pomieszczenia także będą zalane wodą. No i w tym wypadku, jeżeli będziemy chcieli wykonać akcję w takim pomieszczeniu, musimy uważać na poziom tlenu, no bo możemy sami sobie niestety zaszkodzić wtedy. Na naszej stacji badawczej znajdujemy się niestety pod wodą, a co za tym idzie, niektóre pomieszczenia zostały zalane. Zalanie symbolizuje ten niebieski znacznik w rogach pomieszczeń. Jeżeli w takim pomieszczeniu się znajdziemy z tym znacznikiem, będziemy musieli zmniejszyć poziom tlenu na znaczniku naszej postaci o jeden. Czyli jeżeli mamy sześć na znaczniku, zmniejszamy na pięć. No i za każdą akcję wykonaną w takim pomieszczeniu z tym znacznikiem będziemy musieli zmniejszać poziom tlenu o jeden. Na zielonym polu nic nam nie zagraża. Jeżeli będziemy na żółtym polu, to rzucamy jedną kością. Jeżeli wypadnie sukces, to nic się nie dzieje. Natomiast jeżeli nie, to dostaniemy jedno obrażenie. Natomiast jeżeli wejdziemy już na czerwone pole, będziemy rzucać dwoma kośćmi.
I jeżeli wypadną sukcesy, to tak samo nic się nie dzieje, jeżeli natomiast nie, no to będziemy dostawali obrażenia. Natomiast jeżeli nasz poziom tlenu spadnie poniżej minus sześciu, no to niestety nasz badacz umiera. W grze Deep Madness mamy bardzo dużą ilość przedmiotów, które możemy znaleźć podczas przeszukiwania. Mamy różnego rodzaju bronie, które mają różne umiejętności pozwalające nam dodatkowo przerzucić kości albo dodać dodatkową kość podczas ataku na naszych przeciwników. Mamy także różne amulety, które pozwolą nam się uleczyć lub zmniejszyć obłęd, a także przedmioty ochronne, które zwiększą naszą odporność. W grze Deep Madness występuje bardzo duża ilość różnych przedmiotów. W większości z nich to bronie, które będą pomagały nam w walce, ale także amulety oraz przedmioty, które będą dodawały nam obronę. Dzięki tym przedmiotom będziemy mogli się uleczyć, będziemy mogli niwelować nasze punkty obłędu, będziemy mogli dodawać dodatkowe kości podczas ataku, zmieniać wynik na kościach, niwelować obłęd, a także leczyć swoje rany. Ciekawostką w grze Deep Madness jest fakt, że co rundę, oprócz tego, że będziemy poruszać się na tym torze pochłonięcia, kolejność tur wykonywanych przez nasze postaci będzie się zmieniała. To, jak wspominałem, ciekawe jest to, że w fazie porządkowania kolejność naszych postaci w turach się zmieni. W tym celu pierwsza postać wylatuje z początku i przesuwamy całą resztę postaci o jedną pozycję w lewo. Natomiast ten bohater, który był jako pierwszy, ląduje na ostatnim miejscu. No i teraz aktywację zaczynamy od początku, no i po kolejnej rundzie też ta kolejność na torze będzie się zmieniała. Gra Deep Madness charakteryzuje się bardzo dobrą jakością wykonania. Figurki są świetnie stworzone, bardzo szczegółowe. Dodatkowo cała reszta kafelków czy innych przedmiotów jest wykonana z grubej tektury, no i ciężko, aby się to zniszczyło. Jak widzicie, wszystkie znaczniki, których będziemy używali w grze, także są tekturowe i naprawdę bardzo fajnie wykonane. Oprócz tego gra Deep Madness jest grą trudną. Rozgrywka jest na wysokim poziomie. Często zdarza się tak, że jedynym słusznym rozwiązaniem jest po prostu szybki bieg do celu, aby skończyć scenariusz, lub po prostu pogodzenie się z tym, że no nie będziemy w stanie wygrać tej wojny z potworami, bo po prostu nas zjedzą. Tak samo regrywalność tego tytułu jest bardzo duża, właśnie głównie ze względu na to, że jeżeli przegramy z tymi potworami, to bardzo szybko chcemy się odegrać, no i jesteśmy w stanie rozegrać kolejny scenariusz, po prostu pochłonięci z, z żądzą zemsty. Na tą chwilę mamy dostępnych kilka dodatków do gry Deep Madness. Są to epickie potwory, które możemy dodawać do naszej rozgrywki, dodawać do scenariuszy, aby zwiększyć jeszcze bardziej poziom trudności w tej grze, bo każdy z tych epickich potworów wprowadza nam nowy poziom trudności przez to, że mają specjalne umiejętności. Jeżeli pojawi się na planszy, naprawdę bardzo, bardzo tego nie będziemy chcieli i będziemy starać się raczej unikać spotkania z tym potworem, niż chcieć go ubić. Do gry Deep Madness w tej chwili jest dostępnych siedem dodatków, które wprowadzają nam epickie potwory. Każdy z tych potworów ma swoją figurkę oraz swoją kartę potwora. Na każdej z tych kart mamy pokazane, jak się będzie poruszał oraz jakie specjalne umiejętności ten epicki potwór posiada. Każdy z tych epickich potworów, oprócz tego, że ma swoją kartę, na której pokazane są jego ataki, to także ma oczywiście kartę namnażania, którą będziemy mogli dociągnąć podczas fazy namnażania. No i wtedy, jeżeli ten epicki potwór pojawi nam się na planszy, to uwierzcie mi, będzie lekki problem z nimi. Figurki tych epickich potworów są wykonane bardzo ładnie, bardzo szczegółowo, aż chce się je położyć na planszy, aczkolwiek jak wspominałem, jak już się pojawią, no to ciężko z nimi rywalizować. Jeżeli chodzi o plusy gry Deep Madness, no to na pierwszym miejscu jest to regrywalność. Mamy co prawda kilka scenariuszy do rozegrania, ale każdy z tych scenariuszy możemy urozmaicić poprzez właśnie epickie potwory, poprzez zmianę potworów, które będą pojawiały się w rozgrywce, a to zmienia nam niejako rozgrywkę, bo każdy potwór charakteryzuje się czymś innym, inaczej będzie się poruszał, inaczej będzie nas atakował, ma inne umiejętności specjalne, dzięki czemu ten poziom trudności, w zależności od tego, jakie potwory wylosujemy, jakie epickie potwory dodamy do tej rozgrywki, będzie zmienny. Oczywiście poziom trudności samej gry jest, samej podstawki jest bardzo wysoki. Jak dodamy epickie potwory, no to uwierzcie mi, jest to swego rodzaju wyczyn, aby przejść tą grę i przetrwać atak tych potworów. Kolejnym plusem jest fakt, że gra Deep Madness jest bardzo dobrze wykonana, fajnie wygląda na stole. Mamy dużo różnych elementów, mamy dużo przedmiotów, które pomagają nam w rozgrywce. Każda z postaci ma unikalne umiejętności, których będzie używała podczas rozgrywki. No i tak samo mamy też kartę obłędu lub karty świadomości, dzięki którym będziemy mogli albo wspomóc naszych bohaterów, albo będą nam przeszkadzały w rozgrywce, w zależności od tego, czy obłęd owładnie naszych bohaterów, czy nie. Kolejnym plusem gry Deep Madness jest fakt, że mamy naprawdę bardzo dużo potworów w grze. No i tak jak mówiłem wcześniej, w tej grze te potwory będą występowały różne, tak? Czyli każdy scenariusz będzie charakteryzował się tym, że będziemy losować inne potwory, dzięki czemu ta rozgrywka będzie musiała wyglądać inaczej, bo charakteryzują się jednak innym, innymi atakami, inną specyfikacją, innym poruszaniem się. Kolejnym plusem jest fakt, że mamy naprawdę dużą ilość przedmiotów, dużą ilość broni, amuletów, różnego rodzaju przedmiotów, które będą nam pomagały w walce, będą podawały nam dodatkowe kości, będą pozwalały nam modyfikować tą losowość, która w grze się pojawia. No i dzięki temu troszkę nam to pomoże przetrwać tą trudną sytuację, w jakiej na pewno w tej grze znajdziemy się niejednokrotnie. Jeżeli chodzi zaś o minusy gry Deep Madness, no to jest to losowość. No losowość tutaj się pojawia praktycznie na każdym kroku, z tego względu, że losujemy karty namnażania, no i nie wiemy, jakie potwory się namnożą, gdzie się namnożą i ile ich się namnoży. No więc musimy być przygotowani na wszystko w tej grze. Dodatkowo losowością jest atak potworów, no i nasza walka z nimi, no bo rzucamy tutaj kością, co prawda możemy to modyfikować, no ale jednak kości wprowadzają losowość, więc nie jesteśmy w stanie przewidzieć, czy uda nam się go pokonać, jakie wyniki na tych kościach wypadną. No ale tak jak mówiłem, przedmioty i ataki specjalne, umiejętności specjalne naszych postaci są w stanie nam pomóc tą losowość tutaj modyfikować. Jeżeli chodzi o moją ocenę gry Deep Madness, jest to sześć punktów na sześć. Gra jest naprawdę świetna, jest regrywalna, wysoki poziom trudności. Zasady nie są trudne, łatwo je przyswoić, zwłaszcza jeżeli ktoś już grał w gry ty- tego typu, no to nie jest to trudne, bo w większości te gry, te zasady są podobne, więc jesteśmy w stanie naprawdę szybko opanować, o co w tej grze chodzi, no i jak tą rozgrywkę poprowadzić, aby była ona jak najbardziej przyjemna. Mamy dużo potworów, które mają inne umiejętności, inne ataki, inaczej się będą poruszały. No więc co scenariusz będziemy grali z innymi potworami, no inaczej tą rozgrywkę będziemy musieli prowadzić. Dodatkowo możemy wzmacniać poziom trudności tymi epickimi potworami, które możemy sobie dokupić jako dodatki do tej gry, a więc ten poziom trudności jeszcze dzięki temu się zwiększy, no a tak samo regrywalność też będzie inna, no będziemy mieli inne potwory, znowu inną taktykę będziemy musieli przyjąć, aby ukończyć scenariusz, który teoretycznie już znamy, no ale przez to, że będziemy mieli inne potwory, które inaczej będą się poruszały i zachowywały na planszy, no to będziemy musieli naszą taktykę tutaj zmieniać. Tak więc jeżeli szukacie fajnej gry z dobrym klimatem i z dużą regrywalnością, no to Deep Madness jest z pewnością tym tytułem, którego szukacie. Jeżeli lubicie gry kooperacyjne, w których wszyscy gracze muszą ze sobą ściśle współpracować, no i każdy ma jakieś określone zadania w tej grze, no to Deep Madness na pewno zadowoli wasze oczekiwania. W tej chwili na stronie Czacha Games trwa przedsprzedaż do druku gry Deep Madness, więc w tej chwili na stronie Czacha Games macie możliwość zamówienia swojego egzemplarza, a z tego co wiem, te ilość tych egzemplarzy bardzo szybko maleje. Na dzisiaj to już wszystko. Jeżeli ten film Wam się podobał, zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie mój kanał, dzięki temu będziecie na bieżąco ze wszystkimi recenzjami, gameplayami oraz konkursami, które na moim kanale będą się pojawiały. A ja dzięki Waszym subskrypcjom mam możliwość przedstawienia Wam właśnie tak świetnych gier jak Deep Madness. Dzięki Wam serdecznie za dzisiaj i do zobaczenia.